Cześć, witajcie. Dzisiaj taki krótki film o tym, jak przyjechała do mnie nagroda od Swebo trzy trzy trzy. Nie obyło się bez lekkich komplikacji, ponieważ paczka dojechała dzień później niż miała dojechać. Przeleżała sobie jeden dzień na sortowni. Byliśmy ogólnie trochę zestresowani, czy te ryby dadzą radę tam, tam w środku. No ale nic. Zobaczcie, przyjechała, jest cała. Otwieram ją w tym momencie. Tutaj pudełko dość duże, dość ciężkie. Byłem sam ciekawy, co tam jest w środku. Bardzo dobrze zabezpieczone, jak widzicie. Wszystko ułożone ładnie styropianem. No i w środku ryby i tutaj po prawej stronie jest jeszcze siatka z roślinami, które sobie pozwoliłem zamówić od razu od kolegi, ponieważ jak już wysyłał, no to wiadomo, że, że ten. No i to był właśnie największy stres przy tym otwieraniu, żeby czy one, czy te ryby naprawdę dały radę, czy one żyją i czy wszystko jest w porządku. Ja to przewidziałem, słuchajcie, i specjalnie obniżyłem u siebie w zbiorniku temperaturę yy, przed przyjazdem tych ryb. No zobaczcie, jak one wyglądały. Tu jest jeszcze spoko, ale, ale dru- w drugim czy w trzecim worku tam będzie widać, że jeden skalar już po prostu pływał bokiem, więc no miały dość chłodną wodę, bo tam było niecałe dwadzieścia dwa stopnie. Na szczęście yy, przewodność tej wody była bardzo podobna do mojej i temperaturę w akwarium też już miałem bardzo podobną, bo miałem gdzieś koło dwudziestu trzech stopni, także tu widzicie, że już jedna ryba jest dość słaba w tym worku. No i od razu zacząłem taką szybką aklimatyzację, znaczy szybką, no godzinną aklimatyzację, natomiast miałem tylko tyle czasu, ponieważ wychodziłem też do pracy, ta paczka przyjechała rano, że nie chciałem, żeby ona tam czekała na, na mnie w tym paczkomacie. Dlatego chciałem zająć się tym jak najszybciej. Rozpakowałem te ryby, po prostu wrzuciłem je w workach do akwarium, żeby się mniej więcej równała temperatura, chociaż tak jak mówiłem, temperatura była bardzo podobna w zbiorniku, bo tam różnica jednego stopnia to w sumie, w sumie nie jest yy, żadna różnica. Natomiast jeszcze co do pakowania, no wszystko przyjechało zapakowane dobrze. Tu już widzicie, skalary są w workach w środku. Tu przyjechały rośliny, troszkę podsuszone, natomiast stan ich ogólnie jak na dwa dni spędzone w, w samej reklamówce, no oceniam na bardzo dobry. Te rośliny w świetnej kondycji, naprawdę kolega wysłał bez glonów, bez jakichś tam niespodzianek. No szapoba. To naprawdę takie rośliny rzadko się widuje w zbiornikach, w których nie ma C O dwa i nie ma nawożenia, więc jestem bardzo zadowolony z tego powodu. Zresztą wysłał ich dużo więcej niż miał wysłać, także yy, Także tak, no naprawdę super, super rośliny. No i tu teraz, aha, tu jest, ten film nagrywała moja żona, ten filmik, to jest w pierwszy dzień, jak zostały wpuszczone. Dostały artemię i lasonogi, no i tak powiem wam szczerze, niespecjalnie się interesowały jedzeniem, więc jak słyszycie psa, to przepraszam, bo tam gdzieś coś szczeka z tyłu. Niespecjalnie, ale zaraz po wpuszczeniu nabrały kolorów, co mnie bardzo ucieszyło. Jeszcze było wtedy światło zgaszone, ale widziałem, że już paski są. Zaczęły się interesować powoli, co tam w akwarium i tak dalej. Zresztą one tu nie mają wrogów, no bo są największymi rybami w tym momencie w zbiorniku, także mogły się czuć dość swobodnie. I mam nadzieję, że, że tak będzie po prostu yy, cały czas. No i tak jak widzicie, tutaj one chyba dopiero poznawały ten zbiornik i no zresztą nie dziwię się, po dwóch dniach spędzonych w worku, ja też ich tam przy tej aklimatyzacji nie chciałem długo trzymać ze względu na amoniak, który tam mógł wystąpić. Jak one tam dwa dni leżały, niska temperatura, no wszystko tak yy, troszkę za szybko moim zdaniem, no ale no nie miałem wyjścia. Musiałem już, już je wpuścić i bo już widziałem, że, że po prostu z nimi jest źle. Natomiast yy, sam, yy, sam stan ryby, jakby yy, jak, jak, w jakim one przyjechały, nie świadczy o tym, że te ryby są złe, po prostu no, jechały za długo o jeden dzień. Na pewno są w super kondycji, skoro przeżyły taki transport, to nie można niczego nikomu zarzucić, no bo jak wiecie, nie powinny być w takich warunkach. No i tu już jest dzień dzisiejszy. Z mojego zbiornika zobaczycie, jak jedzą w tym momencie. No ja jestem bardzo zadowolony. Minął chyba tydzień. Zobaczcie, no w, tym razem chyba lasonogi, tak, lasonogi są, one po prostu rzucają się na jedzenie i to nie jest tylko, że jedzą żywy ten pokarm, po prostu jedzą każdy. To też za chwilę zobaczycie, tutaj może zaraz będzie pokazane z bliska. No, fajnie sobie śmigają, żagielki rozłożone, no czują się tu chyba dobrze u mnie, mają dużo miejsca do pływania. Często są karmione, bo jak nie ja, to, to żona pilnuje tego, żeby przynajmniej dwa razy dziennie dostały coś żywego, znaczy w, w sensie mrożonego.
No i dostałem też płatki, różne takie tabletki, różne rzeczy, także no myślę, że będzie ok. No, zbiornik jest w coraz lepszym stanie, jeżeli chodzi o kondycję roślin. No to jest, tak jak mówiłem, dopiero sam początek, więc to jeszcze, jeszcze, jeszcze chwilkę potrwa. Natomiast jestem z niego bardzo zadowolony. Bardzo chciałbym podziękować koledze Swebo za te ryby. No naprawdę piękne okazy. Mam nadzieję, że będą się u mnie dobrze chować. Dołożę wszelkich starań, żeby tak było po prostu, no bo, no bo są naprawdę piękne, już nie mogę się doczekać, aż, aż po prostu będą duże. No i tu patrzcie, tutaj jeszcze taka ciekawa sprawa, tabletki dla glonojadów. No one też już teraz skubią. Tak jak mówię, no po tygodniu, yy, po tygodniu już jedzą wszystko, wszystko i są wiecznie głodne i to mnie bardzo cieszy, bo, no bo po prostu, bo tak. Dziękuję ślicznie jeszcze raz, trzymajcie się, na razie, hej.